Witam Was, moi diablomaniacy, bardzo serdecznie. Tomasz z tej strony. Nagrywam kolejny raport z Laddera. Hardcore oczywiście. A więc tak, dużo się u mnie zmieniło, dawno nie y, nagrywałem filmiku. Level dobiłem dziewięćdziesiąty, także spoko. Co tam jeszcze? Zmiany w itemach dość spore. Może zacznę od tego, że mam już Enigmę i może później troszkę o tym wspomnę, ale powiem, jak to się stało, że mi tutaj wszystkie te itemy przybyły. Farmiłem, farmiłem, farmiłem i yy, zacząłem zamieniać oczywiście na runy itemy. Tutaj jeszcze mam East, Mal, um, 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 pul, pul, pul. W każdym bądź razie i znalazłem kilka dobrych itemów. Ogólnie yy, runę Gul znalazłem i znalazłem oblicze, nie oblicze Andariel, tylko e, oblicze wampira. To jest chyba e, taka, taki zielony hełm, wygląda jak, e, jak czaszka. E, on ma tam wykradanie życia, wykradanie many i redukcję obrażeń. No i tak wy-, wyszło, że wypadło mi, wypadł mi perfekt. No i dostałem za niego Oma. I w pewnym momencie, kochani, no miałem już prawie, prawie że runę Lo. Lo to jest coś w okolicach jedna trzecia Bera. No i jeszcze daleko, daleko, daleko do Enigmy było. No i stwierdziłem, że, że troszkę y, inaczej zrobię. Kupiłem sobie za tego gula, kupiłem sobie C T A jedynkę, y, Call to Arms z tym y, okrzykiem do życia. Później y, za, później za Oma kupiłem y, Hoto, Hoto, y, czyli serce, y, serce dębu. Bardzo fajny itemik. I Marę dwudziestkę jedynkę. Za tego Oma jeszcze tutaj mi trochę z tego zostało. Także stwierdziłem, że w inny sposób zdobędę Enigmę. No i postanowiłem zapożyczyć się u kolegi i pożyczyć od niego pięćdziesiąt forum goldu. Wiecie, co to jest w takie forum D dwa J S P. Tam się handluje forum goldem za itemy. No i pożyczyłem, pożyczy, pożyczyłem od niego pięćdziesiąt forum goldu i kupiłem tą Enigmę. Zamierzam mu to oczywiście oddać.
Dzięki, Oskar. Od-, oddam Ci to. Oczywiście. I tak oto mam Enigmę, super sprawa. Yy, oczywiście dla tego nekromanty Summonera to jest piękna rzecz. Można, może tutaj pokażę Wam, jak to działa mniej więcej. Najważniejsze jest to, że Twoje potworki teleportują się razem z Tobą. Grupujesz je ładnie. O, to jest z C T A, zarzucam sobie okrzyk. O wiele szybciej to wszystko idzie, można sobie w przyjemny sposób farmić. Tutaj dodatkowo ma dużo Magic Finda ta zbroja, dzięki czemu drop jest dużo lepszy. I tak to wygląda. Potworki przenoszą się razem z tobą. Już, no widzicie, dużo lepszy drop, częściej wypada to wszystko, te legendy. Bardzo przyjemnie się farmi. Nie bawię się teraz jakieś zakrywanie się za potworami, tylko po prostu teleportuję się centralnie na potwory do środka i najemnik tutaj zabija jednego potwora i, i tylko wybuch zwłok naciskam. Bardzo przyjemnie się to gra teraz. Także to był mój, yy, że tak powiem, upragniony item, który bardzo popchn-, popchnął moją postać teraz do przodu. Tutaj nie, nie pozmieniałem jeszcze, mam tutaj kruczy lód, yy, pasek na redukcję, tutaj będę zmieniał powoli sobie. I jakie mam plany teraz? Mam zdecydowanie y, plan pokazać Wam, jak y, zrobić Ubery takim nekromantom.
Miłego dnia.
Będę potrzebował ubranego y, najemnika, ponieważ tutaj bieda u najemnika. Nawet nie eteryczne posłuszeństwo, te jakieś zwykłe itemki. Mm. Także Ubery. I chciałbym, chciał, może mi się uda pokazać Wam, jak y, zabi-, zabić y, Diabloklona i dzięki temu zdobyć Annihilusa. Tutaj Annihilusa jeszcze nie mam. Także te dwa cele chciałem później zrealizować. Co muszę zrobić? No na pewno muszę y, zdobyć y, jeszcze więcej y, wartościowych run. Y, <clears throat> I może wy mi, kochani, podpowiecie, co teraz? Czy ubrać najpierw, czy najpierw założyć bestię z fanatyzmem broń, czy tutaj Infinity założyć najemnikowi, żeby zrobić te Ubery? Może wy mi coś podpowiecie, ponieważ czy Annihilusa, czy Annihilusa zdobyć pierwszego? Może, może wy mi coś podpowiecie. Czekam, nie jestem wszechwiedzący, yy, także również czekam na wasze opinie. No i myślę, że jak yy, zdobyłbym yy, bestię i tą broń, mógłbym już sam zrobić Ubery. Także to jest mój cel. Oczywiście tam level wbiję jakiś wyższy, dziewięć dwa, dziewięć do dziewięć pięć chciałbym minimum wbić. I co tak? Jak widzicie, resy mam na maksa, tutaj blok mam maksymalny, życia mam w tej chwili z okrzykiem tysiąc osiemset. Zaraz Wam pokażę fajną rzecz. Co po zakupieniu Enigmy można zrobić, ponieważ ona ma tutaj bardzo dużo siły. Yy, można sobie ograniczyć, sta-, zmi-, pozmieniać statystyki. Tej, właściwie to powinno się jeszcze z Annihilusem robić, ale, ale wtedy by było dodatkowe jeszcze dziesięć siły, ale ja już, ponieważ mam trzy zmiany, zrobię to tutaj teraz. Resetujemy wszystkie atrybuty i sta-, w statystykach już mamy sto dwadzieścia pięć siły. Potrzebujemy... Nie, już mamy wszystko założone. Także tutaj od razu do, do siedemdziesięciu pięciu bloku dodajemy. Do siedemdziesięciu pięciu bloku. czterdzieści dwa, czterdzieści sześć. Z okrzykiem miałem tysiąc siedemset, niecałe tysiąc osiemset życia, tak? Zobaczymy, jak przemieniając siłę i tutaj w żywotność, ile sobie podwyższę, nie? To po założeniu Enigmy można właśnie taki fajny trik sobie zrobić. siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, czyli dwieście trzy. Tutaj w tej chwili <clears throat> nie będę mógł, y, założyć tego spiryta w tarczy, ponieważ on ma tam sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt sześć wymaganej siły. No ale zost-, mam jeszcze kolejną zmianę, więc na razie to zostawię. No i wszystko ładujemy w żywotność. Ile teraz będę miał z okrzykiem? Aha, jeszcze skille muszę dodać. Przy okazji pokażę Wam, jak ja tutaj ładuję skille. Maksujemy szkielety.
Maksujemy mistrzostwo. Na razie tutaj dam po jeden. Jedna zbroja z kości. Tutaj po jeden na razie. Klątwy. Tutaj tylko daję, żeby dojść do niedołężnienia i największe zwiększenie obrażeń. Tutaj yy, zmniejszenie odporności na drużynę jest dobre, ale no i rzadko gram w, w drużynie, raczej solo. Tutaj wyssanie życia też jest ok, ale ja preferuję tylko te dwie. Mm. Mistrzostwo w golemach. Tutaj, żeby yy, definitywnie, żeby dojść do ożywienia, to będzie skill, który będzie mi za, tutaj bardzo pomagał na Uberach. I teraz tak. Ja zawsze sobie maksuję wybuch zwłok. Może kiedy będę szedł na Ubery, będę to zmieniał, ale jeszcze może raz zrobię przemianę, ale a teraz tutaj daję dużo i resztę daję w T trzy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No, może tutaj damy. Coś takiego. Zdecydowanie ten skill, ten szkielety, mistrzostwo, ożywienie i wybuch zwłok. I po jednym. Całkiem spoko. Także tak wygląda.
Nie mogę tego tutaj zrobić.
I teraz sprawdzimy, ile, ile będę miał siły więcej. Ile yy, życia, przepraszam. dwieście, prawie trzysta siły więcej. Prawie trzysta życia więcej. Także bardzo fajnie. Tak właśnie, kochani, u mnie na laderze wygląda sytuacja w tej chwili. Co jeszcze mogę Wam pokazać? Ranking sprawodawcy rozszerzenia, Necromanta, pięćdziesiąte trzecie miejsce. Serdecznie, kochani, trzymajcie się. Subskrybujcie, lajkujcie. Pozdrawiam. Trzymajcie się.